This year, if I can say something to you, we're in between.
Jeżeli mam wam coś powiedzieć na temat bieżącego roku, to jesteśmy pomiędzy.
We have left twenty eleven.
Opuściliśmy dwadzieścia jedenaście, gdzie jedenastka oznacza chaos i zamieszanie.
eleven meaning chaos and confusion.
Obróć się do sąsiada i powiedz, cieszę się, że to się kończy.
Turn and tell somebody, I'm glad that's ending. We're moving in.
Zmierzamy w kierunku, słuchajcie mnie uważnie.
Now, hear me carefully.
Nie sądzę, że tam już jesteśmy.
I don't think we're there yet.
Ale zmierzamy ku nowemu rządowi, nowej władzy.
But we're moving into new administration. That's what twelve means.
Dwunastka właśnie to oznacza.
We're moving into uh, something that will produce a new order that our life needs, and our individual life and our corporate life needs, and our territory needs, a new kingdom order.
Zmierzamy w kierunku czegoś, co ustanowi nowy porządek, którego potrzebuje nasze osobiste i zbiorowe życie, którego potrzebuje nasza ziemia. Nowy porządek królestwa. Jesteśmy zatem pomiędzy jedenastką a dwunastką.
So we're in between eleven and twelve. Why do I say that?
Dlaczego o tym mówię?
Because in God's calendar, when you read from the covenant of the Word of God, you see all revelation is based around the feast times.
Ponieważ według Bożego kalendarza, objawionego w Księdze Przymierza, wszelkie objawienie opiera się na czasach świąt. We wrześniu dwa tysiące jedenastego Pan zaczął nas wyprowadzać z zamieszania i chaosu, a w czasie Paschy wprowadzi nas w nowy porządek.
And so the Lord began to move us out of confusion and chaos in September, and by Passover, he's moving us into a new order.
Obróć się do sąsiada i powiedz, będę szedł, aż tam dotrę.
Turn to somebody and say, I'm gonna keep going till I get there. Now, it's a time to see.
Jest to czas dany, aby widzieć. Jeżeli nie zważasz na znaki, to utracisz wiele wskazówek, które Bóg daje ci osobiście, w tym celu, aby wprowadzić cię w nowy porządek, jaki ma dla ciebie, dla twojej rodziny, dla twej posługi i dla tego, co w chwili obecnej robi w twym życiu.
If you don't watch the signs, you will miss much of the direction God is giving you personally to come into the new order that he has for you and your family, your ministry, and what he's doing right now. So you have to watch signs, supernatural signs.
Musisz więc zważać na znaki, ponadnaturalne znaki, bo wkroczyliśmy w ponadnaturalny czas.
We have crossed into a supernatural season.
Czuję, że wchodzimy w rok, w którym będziemy w stanie widzieć wydarzenia w perspektywie następnych ośmiu lat
I feel like we're entering into the year where we are seeing in a way that we will be able to project into the next eight years
i w którym będziemy widzieć manifestującą się Bożą chwałę w taki sposób, w jaki nie manifestowała się ona w ciągu ostatnich czterystu lat.
and see a glory realm manifest that we've not seen manifest in the last four hundred years.
Ale konieczne jest do tego, aby Boży ludzie widzieli.
But it's requiring God's people to see.
I to, co Pan zaczął robić teraz, a co wzrośnie w ciągu najbliższych kilku miesięcy i będzie dotyczyło najbliższych ośmiu lat, to jest zwiększenie naszej zdolności do tego, aby widzieć.
And in these next eight years, what he's going to start doing now, today, that will increase over the next several months is giving us the ability to see.
Coś ponadnaturalnego zacznie się wydarzać w tobie.
Something supernatural is going to Start happening in you.
Teraz.
Now.
Dzisiaj.
Today. You came together that you could see the future.
Zeszliście się razem w tym celu, aby móc widzieć przyszłość. Temu celowi służy dzisiejsze zgromadzenie.
That's what this gathering's about.
Nagle przeszłość i chwila obecna muszą zamilknąć, odejść od was na chwilę.
All of a sudden, the past and the present must let go of you for a moment.
I gdy to odejdzie od was na chwilę,
And when that lets go of you for a moment, there's a moment you see.
wówczas będziecie w stanie widzieć.
We're at some divine crossroads, some intersection in time.
Znajdujecie się na pewnego rodzaju Bożym rozdrożu, na rozstaju dróg w czasie.
And in the midst of it, you're seeing different directives of how to move.
I stojąc w tym miejscu, widzicie różne dyrektywy, różne nakazy, drogowskazy dotyczące tego, jak się poruszać.
And yet, you're gonna have to see clearly how to go.
I teraz musisz widzieć wyraźnie, jak masz iść. Widzisz różne drogowskazy, ale będziesz musiał widzieć wyraźnie, którą drogą masz pójść.
You're seeing different directives over how to move, but you're gonna have to see clearly which way to go.
Gdy jesteś na rozstaju dróg, nie możesz dać się złapać w pułapkę Jezusowego wczoraj i Jezusowego dziś.
So what you're gonna have to do is stand at the crossroads and not get caught in Jesus yesterday and today.
Ale musisz zgodzić się z Jezusem, aby Jezus, który jest ten sam jutro, otworzył twoje oczy
But align yourself so Jesus, the same tomorrow, opens your eyes
i pokazał ci ścieżkę, na którą masz się zwrócić, skierować.
and shows you the path to turn on. See, once you do that, there's gonna be an activation.
Gdy to zrobisz, nastąpi aktywacja i rzeczy zaczną się szybko dziać.
Things are gonna start moving like this for you.
I powiesz, ojej, to był moment, ja spojrzałem, zobaczyłem i poszedłem w tym nowym kierunku.
You're gonna say, oh my goodness, it was a moment. I took a breath, I saw and I moved.
I powiesz, nie jestem pewien, dokąd idę, ale wiem, że w pewnym momencie coś zobaczyłem i zmieniłem kierunek.
And you're gonna say, I'm not sure where I'm going, but I knew the moment and I made this turn. See, that's where we are right now.
To jest miejsce, w którym teraz właśnie jesteśmy.